No halo, wróciłem znów. Oglądałem mniejszego twórcę i stwierdziłem, Jezu, a mój kanał jeszcze istnieje? Stwierdziłem, zobaczę. I właśnie się okazuje, że dzisiaj jest rocznica filmu. Bardziej nie nagrywania. Więc w dzisiejszym odcinku zainstalujemy Minecraft. Trzeba wejść na wybitną platformę Microsoft Store, wpisać Minecraft, aby zainstalować tego dobrego Minecrafta. Zainstalujmy. God damn.
No tak było.
No dobrze, a więc teraz kliknijmy graj. Ło, odpaliło się okno. Niemożliwe, jak to?
Nie, Boże, proszę, nie!
What is happening here? Mamo, bo mi Minecrafta usunęło.
Byli w totalnym szoku!
Nie ma już serwerów?
Nie wiem.
Dobra, już się bałem, że nie ma. O, CubeCraft, to już kojarzę, to już było, więc klikamy. Kontynuuj, nie wiem, kontynuuj! Ja nie wiem, jak tą grę się w ogóle gra. O, jakie dobre rzeczy są. On mnie podjeżdża, on mnie podjeżdża. No. Dobra, wzięty ten. Widzę, że to jakiś następny chyba gdzieś za mną leciał. Ja go z łapy muszę lać, bo... Nie, tak się nie bawimy. Dobra, tego też z łapy wziąłem. Problem jest taki, ja ciągle nie mam żadnego miecza. Gdzie jest jakiś miecz? Jak ja mogę tu dostać miecz? Ja tak dużo nie prosiłem. Just only miecz. Miecz. I would like miecz. Ja chcę mieć miecz. Jakiś trójząb. No nie ich! Nie umiem klikać w klawiaturę. Zbyt trudne. Dobra, dobra. Jesteśmy, jesteśmy. Teraz miecz. Ja chcę just only miecz. Nie, mój mózg jest zbyt wolny, ewidentnie. Ja już nie umiem grać. Nie umiem grać. Czy tutaj też nie ma just only miecz? Tu chyba, o, tu jest skrzynka. Dobra, może sobie poukładajmy to lepiej. Jajka sobie weźmy jeszcze stek. No to można tak tu budować. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co myśleć na ten temat. Moich skillsów już nie ma. One kiedykolwiek były? Psz, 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 psz. Psz, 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 psz. Psz, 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 psz. Dobra, Essa, GG. Ale że mi się udało. Dobra, teraz omijmy tą pajęczynę, albo ją po prostu usuńmy. Okej, jesteśmy już dalej. To jest bardzo ciężka sprawa, drodzy państwo. No tutaj, tam jest jeszcze jeden użytkownik. Tego użytkownika będzie trzeba się pozbyć. Będziemy musieli go usunąć. Dobra, widzimy, że on jest tam na środku. On ewidentnie czeka, aż my przyjdziemy do niego. Ja widzę, że on miecz z nederytu ma. Powiem tyle, ja tu przy nim to jestem niczym. Niczym. No chodź, kolego, chodź, kolego. No chodź, chodź, kolego. Przyjacielu. No co, będziesz pływał? Kolego, kolego, chodź. No chodź do mnie. Ja chcę ciebie tutaj. Chodź, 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 chodź.
2000 years later.
Czemu nie idziesz? Chodź, co tam jest? Tam mam pójść? Dobra. Ej! No, chodź. Ha! Ale essa. I co? I co? Lamus, lamus.